Siostry i bracia, bardzo serdecznie Was witam na naszym modlitewnym spotkaniu. Przepraszam za nieobecność i dziękuję za to, że Rafał poprowadził ostatnie spotkania, ale jest to cały czas ciągłość naszych rozważań wokół osoby i nauczania świętego Jana od Krzyża. I dzisiaj będziemy kontynuować rozważania na temat szczególnie nauczania zawartego w drodze na górę Karmel. Przed tygodniem była mowa o nocy, o nocy zmysłów, o nocy ducha. Jeśli by tak używać schematu twierdzy wewnętrznej świętej Teresy z Awili, to noc zmysłów mniej więcej odpowiada czwartemu mieszkaniu, a noc ducha mniej więcej mieszkaniu szóstemu. Jeszcze każda z tych nocy dzieli się na tak zwaną noc czynną i bierną. O co tutaj chodzi? Bo to są takie podstawowe terminy Jana od Krzyża. Noc czynna i noc bierna. Przeczytajmy fragment dotyczący nocy zmysłów. Cytuję. Należy teraz podać niektóre przestrogi dla, dla pouczenia i dla ułatwienia wejścia w tę noc zmysłów. Najpierw trzeba wiedzieć, że dusza zwykle wchodzi w tę noc zmysłów w dwojaki sposób, czynny i bierny. Czynny stanowi to, co dusza może uczynić i rzeczywiście czyni, by wejść w tę noc. I o tym mówić będziemy w niżej podanych przestrogach. W biernym zaś sposobie dusza nie czyni nic, zachowując się biernie, a tylko Bóg w niej działa. Koniec cytatu. Teraz spróbujmy to ogarnąć, jakoś zrozumieć. Droga do Boga to jest współdziałanie człowieka, no i oczywiście współdziałanie Boga. Człowiek współdziała z Bogiem, z darami Ducha Świętego. I tam, gdzie mocniej działa Bóg, tam my mówimy o tym takim biernym przyjmowaniu właściwie działania Bożego. To nie chodzi o to, że człowiek jest bierny. Nie. Tylko że bardziej tutaj inicjatywa należy do Boga.
Człowiek powinien poddać się temu prowadzeniu, ale oczywiście współpracować. Bóg w pewnym momencie wkracza w życie człowieka, jeżeli oczywiście ten człowiek szczególnie przykłada się do tej relacji z Bogiem, jeżeli dba o życie duchowe, modli się, jeżeli także przekłada tą modlitwę na życie, to Bóg po jakimś dłuższym okresie, powiedzmy tych pierwszych trzech mieszkań według schematu Teresy z Awili, kiedy tam człowiek dużo czynił, człowiek budował swoją taką warstwę osobowości, to po jakimś czasie Bóg tak dyskretnie zaczyna przejmować inicjatywę. I On to czyni w odpowiedniej chwili, w sobie wiadomy sposób. Nieraz człowiek nawet nie wie, że właśnie dochodzi do takiego etapu, tak jak to jest chociażby opisane w Ewangelii, kiedy Jezus wkr- chciał wkroczyć w życie młodego człowieka i powiedział mu: teraz już zostaw wszystko i chodź za mną. I właśnie wtedy u tego człowieka powinna wytworzyć się taka bierna, to znaczy w dobrym znaczeniu postawa, że on nie będzie czynił nic, tylko posłucha temu, tego, co mówi do niego Jezus. Biernie podda się prowadzeniu Jezusa. Jezusa. Tak jak to wcześniej zrobili chociażby Jakub, Jan, Piotr, Andrzej, Mateusz. Oni zostawili sieci, oni zostawili intratny urząd celny, no i poszli za Jezusem. Ale to nie znaczy, że oni byli bierni. Nie. Oni z tym Jezusem współpracowali. Oni nie stracili swojej woli. Natomiast decyzję pozostawiali Jezusowi i On wysunął się na pierwsze miejsce. On ich dalej prowadził, ale oni współpracowali i trzeba powiedzieć jeszcze bardziej intensywnie niż wtedy, kiedy by pozostali przy tych swoich sieciach czy stołach do zbierania pieniędzy. Jeżeli zatem człowiek się modli, no to modli się w ciszy, poważnie traktuje swoje życie duchowe, to wcześniej czy później Bóg mocniej wkroczy w jego życie i wprowadzi człowieka w tak zwaną noc zmysłów. Może już kogoś tutaj wprowadził. Naszym zadaniem wtedy jest tylko oddać mu inicjatywę i współpracować z nim, przechodząc przez tą noc, tak jak ukazuje nasz przewodnik Jan od Krzyża. To nie jest łatwy okres. W życiu Jana od Krzyża można by powiedzieć, że takie apogeum tej nocy zmysłów nastąpiło wtedy, kiedy on został uwięziony w Toledo.
I Bóg oczyszczał go. Właściwie to, to nie on, to znaczy Bóg ostatecznie za wszystkim stoi, ale to bardziej współbracia w zakonie, oni sami byli, może w sposób nieświadomy, przyczyną tego oczyszczania Jana. A to było rzeczywiście bardzo trudne oczyszczenie. No, wyobraźmy sobie, że on nie miał w swojej celi nawet łóżka, miał tylko kilka desek zbitych, kilka koców. W celi było zupełnie ciemno, był tylko taki maleńki otwór. Właściwie niewiele można było czytać, jedynie chyba tylko brewiarz. Przez kilka miesięcy nie dostał nowej odzieży na zmianę, co spowodowało atak wszy, które katowały go niemiłosiernie. Jako pokarm dostawał chleb i wodę, czasem jakąś sardynkę. Kilka razy także sprowadzono go do refektarza i tam go upokarzano, zakonnicy wyznaczali mu uderzenia dyscypliną, także stosowali mobbing słowny, to znaczy publicznie wytykali go, że jest buntownikiem, że doprowadził do całego zamieszania w zakonie. Stosowali pranie mózgu, to znaczy kiedy on był już w tej swojej komórce, to obok, niby nie wiedząc, udając, że nie wiedzą, że Jan, Jan to słyszy, a doskonale wiedzieli o tym, że słyszy, prowadzili takie rozmowy, które miały go, załamać jego ducha. Mówiono, że dni reformy są policzone, tylko jeszcze ten buntownik tutaj właśnie trwa w swoim uporze. I to wszystko przez dziewięć miesięcy. Cel był jeden, aby wykończyć Jana, aby po prostu umarł w tym więzieniu. Ale Jan się nie ugiął. On przyjął taką cichą postawę wytrwałości. On wiedział, że te wszystkie zarzuty są niesłuszne. I trwał. Karmelici nazwali go cichy pilnik, bo zachowywał się właśnie jak pilnik, ale taki cichy, niezwyciężony, nieugięty, mimo tych wszystkich prób złamania go. I właśnie to jest postawa człowieka w nocy, zmysły, w nocy zmysłów, postawa, powiedzmy, bierna. On to wszystko zniósł, on to wszystko znosił. A może nawet to znosił bardziej od ludzi niż od Boga, no bo to ludzie jednak przyczyniali się do tych, tych cierpień Jana. To tak jak Hiob, który zniósł działanie, tak naprawdę mówiąc, szatana, a nie przecież Boga. Bóg tylko dopuścił tego szatana, żeby doświadczał Hioba.
W innym swoim dziele Jan od Krzyża pisze, w Nocy ciemnej konkretnie, pisze tak, cytuję: Działanie to tak rozbija i roztrząsa samą substancję duszy, tak ją zanurza w głębokiej i gęstej ciemności, że dusza czuje się tu całkowicie zmiażdżona i obalona na twarz. Widok jej własnej nędzy jest dla niej jakby okrutną śmiercią duchową. Czuje się, jakby była połknięta przez jakiegoś potwora i odczuwa cierpienia podobne do tych, jakie cierpiał Jonasz w brzuchu bestii morskiej. Musi bowiem wejść w ten grób ciemnej śmierci, aby następnie mogła dojść do czekającego ją duchowego zmartwychwstania. Koniec cytatu. Ale z drugiej strony Jan nie tylko znosił to wszystko, ale także czynnie współpracował. On nie narzekał, że jest mu ciężko, tylko współpracował w tym ciężkim okresie z łaską Bożą. W jaki sposób? No po pierwsze, nie zaprzestał swojej modlitwy kontemplacyjnej. A po drugie, kiedy właściwie wydawało się, że on nie ma żadnego oparcia, no na czym on się mógł oprzeć, to on zaczął w swoim umyśle, w swoim sercu tworzyć pewne treści, które potem zapamiętywał, pewne poezje, które zaczął sobie w głowie powtarzać, pewne strofy. I on karmił się tym, co w jakichś lepszych momentach Duch Święty go do tego natchnął, ale też sam aktywnie, właśnie czynnie wymyślił, stworzył w swoim umyśle. I kiedy nastąpiła po jakimś czasie zmiana strażnika na takiego bardziej łagodnego, to Jan od Krzyża poprosił go, żeby ten strażnik przyniósł mu zeszyt i atrament. I przy tym małym światełku on zaczął zapisywać te różne swoje myśli, czasem strofy. No i tak potem zaczęły powstawać, i tu był początek, w tym więzieniu, początek y, tych niezwykłych tekstów, poematów, takich chociażby jak y, In Principio erat Verbum, słynny poemat, czy też romanse nad rzekami Babilonu oraz duża część pieśni duchowej. I tam w tym karcerze on to zaczął spisywać. Czyli nie tylko znosił coś biernie, ale czynnie coś robił.
I można by się zapytać tak, czy byłoby to wszystko przez Jana stworzone, napisane, te wszystkie arcydzieła, czy w ogóle zac- zacząłby Jan pisać, gdyby nie było tego więzienia? Albo też można zapytać, jeżeli by nawet zaczął pisać, to jak wyglądałyby teksty bez tego tragicznego doświadczenia? Jan nie rozczulał się nad sobą. Podjął zadanie, które odczytał jako własne w tej dramatycznej sytuacji. I to była jego czynna noc zmysłów. Użył tych zmysłów do działania, jakie wówczas było możliwe. Powiedzmy tak wprost, Bóg nie oszczędza człowieka, tego, którego kocha, którego szczególnie miłuje, którego chce doprowadzić do zjednoczenia ze sobą, tego, u którego widzi wielkie pragnienia, pójścia do końca, bo to także jest droga Ewangelii. Otwórzmy teraz trzynasty rozdział, nie wiem czy nie najsłynniejszy, ale no niezwykle znany, trzynasty rozdział pierwszej księgi Drogi na Górę Karmel. I tam czytamy takie słowa, cytuję. Trzeba mieć ciągle pragnienie naśladowania we wszystkim Chrystusa, starając się upodobnić życie swoje do Jego życia, nad którym często trzeba rozmyślać, by je umieć naśladować i zachowywać się we wszystkich okolicznościach tak, jak On by się zachowywał. Koniec cytatu. A zatem trzeba wpatrywać się w Chrystusa i postępować tak, jak On by postępował. A Chrystus też przeszedł przez noc, i tą czynną, i tą bierną. Został niesłusznie oskarżony, uwięziony, tak jak Jan później. Wobec Chrystusa zastosowano mobbing słowny i pranie mózgu. Wyśmiano go jako pseudokróla przed wielkim zgromadzeniem. Wmawiano mu, że uzurpuje sobie, że jest Synem Bożym. Ale Jezus przyjął podobną postawę, to właściwie to odwrotnie, Jan przyjął postawę Jezusa. Jezus dla niego, dla Jana był wzorem. Jezus pierwszy przyjął taką postawę cichego pilnika. To znaczy wiedział, że te zarzuty są niesłuszne i przyjął postawę wytrwałości. Zniósł to. A jednak się nie poddał. I nie tylko, że to zniósł, ale wziął krzyż i poszedł na szczyt góry Kalwarii i zapłacił najwyższą cenę.
No taka jest Ewangelia. Nie możemy rozwadniać Ewangelii. Dlatego ten trzynasty rozdział pierwszej Księgi Drogi na Górę Karmel jest niezwykle tutaj wymagający, ale też precyzyjny. Jan nieco dalej pisze słynne słowa, cytuję. Usiłuj zawsze skłaniać się nie ku temu, co łatwiejsze, lecz ku temu, co trudniejsze. Nie do tego, co przyjemniejsze, lecz do tego, co nieprzyjemne. Nie do tego, co smakowitsze, lecz do tego, co niesmaczne. I tak dalej. Zaraz poczytamy dalej. Natomiast już same te zdania ukazują, jak to wszystko jest wymagające i jak to jest także oparte na osobistym doświadczeniu Jana. O co tutaj chodzi? Czytając właśnie ten fragment, wielu uważa, że Jan tu poszedł za daleko, że jest zbyt radykalny. Ale nie dostrzegają niektórzy jednego bardzo takiego subtelnego słowa. Usiłuj. On nie mówi, rób zawsze to, co trudniejsze, a nie to, co łatwiejsze. Nie, bo wtedy na przykład to by byłoby nielogiczne. No, jeżeli trudniejsze jest nie iść spać niż iść spać, no to czym to by się mogło skończyć? W ogóle gdzie by była jakaś franciszkańska radość życia, czas na odpoczynek? Nie, ale człowiek wie, że w niektórych sytuacjach musi iść drogą trudniejszą. I on wtedy wie, że chociaż chciałby to, tą łatwiejszą drogę obrać, to jednak tutaj nie, tu trzeba iść stromą ścieżką. I dlatego Jan mówi usiłuj, a nie rób zawsze. I teraz spróbujmy to sprecyzować, o co chodzi w tych zdaniach. W pierwszym zdaniu Jan pisze tak. Usiłuj zawsze skłaniać się nie ku temu, co łatwiejsze, lecz ku temu, co trudniejsze. O co tu chodzi? Dzisiaj, w dwudziestym pierwszym wieku. No na przykład chodzi o to, żeby wyłączyć komputer o określonej porze, chociaż chciałbym jeszcze posiedzieć, może spojrzeć na to czy na tamto. Nie. Trudniejsze jest wyłączyć niż dalej oglądać. Albo trudniejsze jest podejść od, do osoby, która nas denerwuje, ale my wiemy, że to są tylko nasze nieujarzmione jakieś nerwy, emocje, a ta osoba po prostu potrzebuje nas. Łatwiej ją obejść, trudniej do niej podejść. Albo mamy podjąć jakąś trudną rozmowę w pracy, na przykład z szefem, albo z kimś, kto dokonuje przekrętów. Łatwiej milczeć. Ale człowiek wtedy wie, nie. Trzeba wtedy usiłować iść, iść tą trudniejszą drogę, podjąć tą rozmowę.
W drugim zdaniu czytamy: usiłuj skłaniać się nie do tego, co przyjemniejsze, lecz do tego, co nieprzyjemne. Co to znaczy? No, nieraz nam się na przykład nie chce czegoś zrobić. Bardzo nam się nie chce. I wtedy trzeba sobie przypomnieć to zdanie. Nie, jeżeli moim obowiązkiem jest wykonanie na czas jakiejś pracy, to chociaż to jest nieprzyjemne, to mam się ku temu skłonić. Albo gdy mamy usiąść przy stole obok kogoś, kogo lubimy, albo kogo unikamy, to trzeba jednak skłonić się ku tej drugiej wersji. Siąść koło tej osoby, którą unikamy. Albo gdybyśmy chcieli coś oglądnąć, na przykład coś bardzo kuszącego, nawet grzesznego, chociażby w internecie, i to by było może przyjemniejsze, ale wtedy trzeba się składać do tego, co jest mniej przyjemne, co nie jest przyjemne. Aby nie sprawić bólu Jezusowi, aby nie splamić swojego serca. Dalej czytamy: usiłuj skłaniać się nie do tego, co smakowitsze, lecz do tego, co niesmaczne. No tu prosty przykład. Jeżeli jest coś na stole smacznego, co bardzo chcemy, to trzeba by zrobić tak, żeby najpierw poczęstować innych, wejść. I jeżeli nikt nie wziął, no to jeżeli to mi zostało, mogę wtedy z czystym sercem wziąć. Ale jeżeli ktoś weźmie, to wtedy jest to wielkie zwycięstwo duchowe. Przełamać chociażby właśnie ten smak. Dalej czytamy: usiłuj skłaniać się nie do tego, co daje spoczynek, lecz do tego, co wymaga trudu. No na przykład wstanie rano o określonej porze wymaga trudu. Człowiek by jeszcze nieraz tak chciał pospać, no jeszcze tak z dziesięć minut, a trzeba wstać. Albo trzeba komuś ustąpić miejsca. No to wtedy ustąp- trzeba ustąpić, bo trzeba skłaniać się ku temu, co nie to, co daje spoczynek, lecz ku temu, co wymaga trudu. Dalej czytamy: usiłuj skłaniać się nie do tego, co daje pociechę, lecz do tego, co nie daje, co nie jest pociechą. Na przykład, gdy spotyka nas jakiś krzyż, cierpimy. No chcielibyśmy być tak pocieszeni, żeby nas ktoś tak pocieszył. Może właśnie wtedy trzeba milczeć. Wtedy trzeba oddać ten krzyż. Nie narzekać na swój ciężki los. Nie szukać, aby nas chwalono. To bardziej pocieszać drugą osobę, niż oczekiwać własnego pocieszenia. Czytamy dalej: usiłuj skłaniać się nie do tego, co większe, lecz do tego, co mniejsze.
Jakże to jest też piękne. To znaczy skłaniać się do takich małych czynów, nie jakichś wielkich, spektakularnych, widocznych dla oczu, ale chociażby pomoc starszej, męczącej osobie, zamiast iść do kina na film, o którym wszyscy mówią w pracy. Dostrzec tych bezdomnych, zmarginalizowanych i tak dalej. I w końcu czytamy: usiłuj skłaniać się nie do tego, co wzniosłe i cenne, lecz do tego, co niskie i wzgardzone. Rzeczywiście, nie musimy mieć najlepszych ubrań, zawsze na topie, tych gadżetów, komputerów czy kom- komórek najbardziej wypasionych. To nie są rzeczy złe, komputer czy komórka, ale może nie do tego, co cenne, wzniosłe w tej kwestii, ale do takiego zwykłego. Umiejmy być ludźmi, którzy potrafią się samo ograniczać, żyją skromnie, potrafią dzielić się z innymi tym, co zaoszczędzili. I to jest program Jana. Właściwie to jest całe życie duchowe. Tutaj człowiek nieustannie powinien myśleć, zastanawiać się, e, zwłaszcza w takich trudniejszych sytuacjach, czego Jezus ode mnie oczekuje i jakby On postąpił na moim miejscu. I Jan tutaj dodaje, cytuję: wysiłki te trzeba podejmować z całym sercem i z uległością woli, bo jeżeli szczerze przystąpi się do nich, spełniając je starannie i roztropnie, wkrótce znajdzie się w nich wielką rozkosz i pociechę. Wystarcza wiernie spełniać to, o czym mówiliśmy, aby wejść w noc zmysłów. Koniec cytatu. No, niewątpliwie droga jest trudna, tak jak Ewangelia jest trudna. Ale potem człowiek, jeżeli rzeczywiście wchodzi na tą drogę i idzie, to zostaje obdarzony jakąś głęboką, taką duchową, wewnętrzną radością. No, w tym świetle można też zrozumieć następne słowa, takie bardzo tajemnicze, tego trzynastego rozdziału pierwszej księgi Drogi na Górę Karmel. Jan tam pisze dziwne słowa. By dojść do smakowania wszystkiego, nie chciej smakować czegoś w niczym.
Tutaj tr- trudno przetłumaczyć to na język polski. Może lepiej byłoby to przetłumaczyć tak. By dojść do smakowania wszystkiego, nie chcieć smakować czegoś w czymkolwiek, w czymkolwiek innym niż jest Bóg. Bo dla Jana wszystko, co jest, co nie jest Bogiem, to jest po prostu, to nie ma wartości. Nie smakuj w niczym, tylko w samym Bogu. Dalej, gdybyśmy tak właśnie chcieli interpretować te słowa, to czytamy: by dojść do posiadania wszystkiego, nie chciej posiadać czegoś w czymkolwiek. By dojść do tego, byś był wszystkim, nie chciej być czymś w czymkolwiek. Te słowa stają się jasne w świetle tego, co wcześniej powiedzieliśmy. Właściwie to jest jakby inna wersja tych wcześniejszych wskazówek. Jan domaga się od nas no, takiego ewangelicznego ogołocenia, to znaczy oczyszczenia wnętrza, żeby tam mógł zmieścić się Bóg. A Bóg nie może się zmieścić w sercu, które jest wypełnione różnymi namiastkami i innymi skarbami ziemskimi. Właściwie to jest taka najkrótsza droga na szczyt. Jakby powiedzieć tak, pionowo do góry. Jak Jezus powiedział, wąska i stroma jest droga, która prowadzi do życia. No tak jak chociażby zachodnia ściana Kościelca, czy południowa ściana zamarłej turni. To tam tylko najbardziej wytrawni po, potrafią po tej niemal pionowej skale iść do góry. No, nie da się tego wszystkiego omówić w jednej katechezie, nawet w wielu katechezach. To, co tutaj mówiliśmy dzisiaj, to jest tylko takie jakby streszczenie istoty. Właściwie ten trzynasty rozdział pierwszej księgi Drogi na Górę Karmel to trzeba by było sobie znaleźć i wydrukować i czytać raz w tygodniu, powiedzmy, bo to jest mapa drogowa do zjednoczenia z Bogiem. Czytać, co ja, w jakim kierunku mam usiłować się skłaniać. Powiedzmy wprost, Jan traktuje nas poważnie. Dlatego stawia poważne postulaty, wymagania. Mówi poważnie, pisze poważnie. On nie pokazuje jakiejś drogi light, na skróty, to znaczy takiej wygodnej. Nie, tylko drogę skrom, stromą, która prowadzi do życia.
Dlatego wielu może odchodzi, bo woli taką drogę light. No ale skoro tu jesteśmy, to rozumiem, że wszyscy jednak chcemy iść najpierw za Jezusem, a potem za Janem, który właściwie dokładnie interpretuje słowa Jezusa. I teraz już wejdziemy w modlitwę, oddając to wszystko, co jest to wielkie pragnienie, szczególnie w naszym sercu, pójścia na ten szczyt. Mimo wszystko, mimo wszelkich trudów, bo ta droga jest możliwa. Z Bogiem wszystko jest możliwe. I teraz wejdźmy w tą modlitwę, aby On był naszą drogą, prawdą, życiem, żeby On był naszą siłą, żeby On nas prowadził. Wejdziemy cytatem z Jana od Krzyża. Też z trzynastego rozdziału Drogi na Górę Karmel, Księga pierwsza. Gdy zatrzymasz się nad czymś, przestajesz dążyć do wszystkiego. Albowiem, by dojść całkowicie do wszystkiego, musisz zaprzeć się siebie całkowicie we wszystkim. A gdy dojdziesz do posiadania wszystkiego, masz to posiadać nie pragnąc niczego. Bo jeśli chcesz mieć coś we wszystkim, nie posiądziesz w Bogu twojego czystego skarbu. W takim ogołoceniu duch znajdzie swój pokój i odpocznienie, ponieważ nie ubiega się za niczym. Nic go nie będzie męczyło w drodze wzwyż i nic nie będzie go pociągało w dół. Będzie bowiem w samym środku swojej pokory. Skoro zaś czegoś żąda, już tym samym się utrudza.